Jeśli szukasz pomysłu na wykorzystanie młodej kapusty, ten kapuśniak z młodej kapusty na żeberkach z dodatkiem boczku będzie strzałem w dziesiątkę. Włóż pokrojone żeberka do dużego garnka i zalej je zimnym bulionem lub wodą. Potrzebujesz 3 litry. Polecam bardziej bulion niż wodę dla lepszego smaku. Dodaj liść laurowy, ziele angielskie i zagotuj. Gdy się zagotuje, to zmniejsz ogień, zbierz szumowiny i gotuj pod przykryciem na małym ogniu około 1,5 godziny. Po zagotowaniu dodaj jedną łyżeczkę soli, jeśli używasz wody. Przy słonym bulionie mniej lub wcale. Kiedy będzie się zbliżał koniec czasu gotowania się żeberek, tak na 10 minut przed końcem podsmaż warzywa. Na patelni rozgrzej tłuszcz i wrzuć pokrojoną cebulkę i smaż ją około 3 minuty. Potem dodaj pokrojoną marchewkę i porę oraz starty korzeń pietruszki. Dobrze przemieszaj i smaż około 5 minut, od czasu do czasu mieszając. Pod koniec smażenia dodaj starty czosnek i smaż jeszcze minutę. Dodaj do zupy podsmażone warzywa oraz pokrojone na kawałki ziemniaki oraz opcjonalnie kminek. Gotuj około 10 minut. Następnie dodaj poszatkowaną, niezbyt drobną młodą kapustę i gotuj jeszcze kolejne 15-20 minut, aż wszystko będzie miękkie. Gdy kapusta się gotuje, podsmaż boczek. Wrzuć pokrojony w kostkę boczek na zimną, suchą patelnię i smaż na średnim ogniu, aż wytopi się tłuszcz, a kawałki będą złociste i chrupiące. Co jakiś czas mieszaj. Gotowy boczek razem z tłuszczem przełóż do zupy. Dopraw zupę solą, pieprzem, majerankiem oraz dodaj cukier. Na sam koniec dodaj też sok z cytryny, minimum łyżkę oraz całkiem sporo świeżego, posiekanego koperku. Żeberka można wyjąć, oddzielić mięso i wrzucić z powrotem do zupy lub serwować w całości. Cały przepis, dokładnie opisany, jest też na moim blogu www.kuchniaizy.pl. Smacznego i udanego, błogosławionego dnia!